A ja mógłbyś na przykład, bo tam gierka kosztuje na berkę pięćdziesiąt monet, to byś mógł mi to wymienić na monety? Czyli byś mi przepisał sto monet?
Yy, znaczy tą rezerwację?
Tak, dwie rezerwacje.
Yy, no nie, tak nie. Nie mogę. Na starych zasadach możesz się zgłaszać.
A to dalej jak będę, będę mieć pięć rezerwacji, to będę mógł e, tą misję razem, albo jak tam było?
Jak masz, to tak, ale nowych rezerwacji już nie możesz robić za ten. Za napiwki.
A, dobra.
Jak teraz wysyłasz napiwek, to ja ci monety po prostu dopisuję.
Dobra, rozumiem.
Każda, każda, każda złotówka to dziesięć monet.
Osti, o której dzisiaj kończysz live'a?
Nie wiem. Pisz na czacie, do której live z wykrzyknikiem.
No to akurat wiem. <laughs> Tam komendę znam.
A, no to i wszystko wiesz.
Ma ktoś ma potki?
Nie mam.
Ja mam potki. Ja mam jedną potkę.
Dobra. O, on pada.
O, mini poty mam. I fioletowego
Aha, dobra.
Ja mam jedną.
kocura mogę oddać.
No to ja bym mógł, mógł wziąć.
A jaki kolor? Jaki kolor?
No fioletowy mówię. Zrzucam go w przepaść tam do was. Tam jest.
Ej, to... Ej, chodźcie, mam tam dwie duże poty, poty u mnie.
To ja chcę jedną.
To i dwie. A ty masz te małe potki?
Ja je mam jedną, jakby co.
Masz dwie tutaj.
A to ma dwie.
Masz dwie, kolo.
O, dobra. To też będę mieć ciekawe.
Masz małe potki. Ja wezmę dużą, okej?
Mogę wziąć. No to daj z temu komuś.
No, no właśnie, chcę dać.
A, okej.
Osti, osti, osti. Proszę.
Jestem, jestem, tylko telefon mi się naładował. To go odłączyłem od ładowarki.
Za plecami masz dużą potę. Jak coś tam, ten kocur nadal jest, kolo, jakbyś chciał.
Tak? A gdzie? Aha, tam jest zaznaczona?
Tak, tak. I jeszcze na dachu masz małe poty do stakowania.
Okej, dobra. Ja tak teraz się tam pójdę po tego kocurka.
O nie, ej, ja mam full metalu X D.
X T.
Snajpa. Ale to ją wezmę.
O, ja mógłbym wziąć.
Mogę
Na razie wezmę,
O, dobra.
ja wziąć?
jak później będę miał coś lepszego, to, to wam oddam.
Dobra.
Czyli na przykład shotguna.
Mm. Okej.
Ja mam shotguna zielonego, to też lipa trochę.
A nowy czy stary? Znaczy wolny czy szybki?
<laughs> Nowy czy stary?
Wolny, wolny.
No to ja, e, lecimy do strefy?
Ja z szybkiego nie umiem grać. No chodźcie na te lodowisko, bo ten.
O, kto by umiał.
Bo tam byśmy się szybciej przemieszczali.
Ja, ja lecę tam deskolotką. Ej, a tak twoim zdaniem des...
A tu gdzieś była ta.
Ej, twoim zdaniem deskolotka lepsza jest...
Tu gdzieś była rakieta.
Twoim zdaniem deskolotka jest lepsza, czy taran?
Ale deskolotka czy taran?
Deskolotka, to jest jasne.
Nie wiem w sumie, no w jednym i drugim się szybko jeździ, ale ja nie lubię jeździć. Ej, tutaj była wyrzutnia, armata i ktoś ją zabrał stąd?
Nie, ona tam nadal jest. Albo spadła na dół, zobacz.
No była, ale nie ma, dobra, nieważne. Idę na piechotę. O, z góry do mnie strzelają.
No to chodź do nas.
Której? To jest z drugiego?
A, ze srogiego.
Dobra. Ej, loczus, by the way, czekaj. Mam dla ciebie coś.
Bo ze starych zasad to tam um, pięć, nie, trzy rezerwacje, y, znaczy na B R K to jest jedna obrona tam. Misja razem, albo jak to się tam nazywało.
Mm, tak.
Kiedyś to było.
No. Teraz będę mieć na Twinie ósemka.
Osti, a nadal jest styl aktualny szy- pompa za ten? Ze snajpę?
No ale zależy jaka pompa. Ja mam cichą snajperkę jakby co.
Szybkę zieloną.
Nie no, szybka zielona to nie, dziękuję.
Szybkę.
O wolną mi chodzi.
No to mam wolną zieloną.
Bo to tam
No to może być.
To jak?
bo to tam ogólnie tam zielona, a niebieska na przykład wolna, to tam nie ma znaczenia, tylko na przykład już jest przeskok pomiędzy tą, jak ona tam ma, tą, tą nową, czy tą epicką.
Czekaj. Czekaj, Osti.
Czekaj, lecę tam do was, bo my się zapierdalamy.
Ki?
Dzięki.
Ogólnie jakieś małe poty i apteczki mogę, i te, i bandaże mogę wziąć.
A mogę ammo? Mogę jeszcze ammo do snajpy?
Możesz.
To dasz?
Tak.
O, idealnie mamy potki.
Dzięki.
Ej, u mnie, u mnie zielona M K, jakby ktoś chciał.
Mam zieloną M K, znaczy mam niebieską.
A zaznaczyłem.
Nie wiem, gdzie ten gościu jest z tych, tych wyrw, co do mnie strzela. A, idą, dobra.
Idą?
Gdzie, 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 gdzie?
Zaznaczyłem, zaznaczyłem. Dostał ode mnie, nie wiem za ile, ale na niebiesko, chyba za sześćdziesiąt czy coś takiego.
Okej, to ja na blisko jestem, tego pobiję semki.
I kolejni jeszcze są.
No to na pewno kumpli ma.
Ej, dawaj, podjeżdżaj, loczus. Ej, loczus, podjeżdżamy. Za tobą.
Fuck, wleciałem.
Ten na dole jest już na biało. O, dobra, do, do, do tej.
Brawo, brawo. Nice, nice, nice. Jeszcze jeden.
Poszedłem trzy plecy.
Dobra, na plecach, na plecach jeszcze mam gościa.
Yy, Osti, dawaj do nas, wyszczel się.
Ej. Ej, uważajcie tam. Ej, chodź, ej, chodźcie launchpadem. Postawiam launchpada.
Do, do Ostiego, do Ostiego, do Ostiego.
Wiem, wiem, wiem. R P G. Dostałem. Czekaj, chwilę się bandażami.
No, w mordę.
Jeden leży, jeden leży.
Dobra, sam się zabił, ale mnie też powalił.
Nie, to znaczy ja go zrobiłem, jak się upali.
A, dobrze, dobrze.
Dobra, nice. Wszyscy?
Osti leży. Nie. Jeszcze góra, góra chyba.
Nie, wszyscy. Nie wszyscy. Ej, dobra, biorę R P G, będę bambikiem. E, ja piję tego, Jack Jacka.
Mhm, mam, mam, mam... Nie pi, nie pi, nie pi, nie pi, nie pi, Jack Jacka, nie pi. E, ile masz H P?
No to rzucaj.
Ile masz H P?
Bo patrz, widzisz siedemdziesiąt. O, dobra.
Ja wezmę beczkę.
No i go strefa.
Ja idę się wyszczelić.
Ej. E, no chyba ja też pójdę. Czekaj, to jest jeszcze Siorbix, to ja ten wypiję. Nie mogę. Ja ale Lipton. Ej, loczus masz wpadało coś?
Co się stało? Ta gra jest zbagowana.
Zbugowałeś tą armatę.
Patrz. Loczus masz R, y, tam? Launchpada? A, nie mam mikro, nice. I nie ma! Najgorzej! Ja pierdolę.
Nie podniosę cię, sorry.
No, czuć, wierzę w ciebie. A nie, to już dobra, G G jest. Na mnie.
O kur...
Jak to zwaliłem, nie trafiłem na tyrolka. Kurczę, wszystko przez tych typów. A mogą iść do tej, do tej wyrzutni, albo do tej armaty.
Mogłeś iść ze mną, byś przeżył.
No właśnie, no.
Siemano bomba, siemaneczko.
Bo na przykład jak jest, są obrony, to mogę tylko na tym. Jak wykorzystuję się...
I Loczus się bije? Możecie sprawdzić, czy Loczus się bije?
E, nie bije się. Nie bije się, bije się, bije się.
Minus sto. Jestem bogiem ze snajpy.
Po to. Ale go...
Nice, nice, nice.
Ale zabił go z kilofa, ale go opluł.
On ode mnie minus sto dostał. Lol.
No tak, on dostał później tego.
Kto ma najwięcej mocy z moich widzów? Nie wiem. Nie wiem, to się zmienia.
Ja mam osiemdziesiąt dziewięć.
Ej, opłaca się użyć ogniska na dwadzieścia pięć H P?
I mam...
Oczywiście.
No...
W ostatniej tej rundzie, znaczy w ostatniej,
Stre... No możesz... No możesz użyć. Ale to dopiero w strefie.
Dobra.
w ostatniej fazie gry to nawet wskazane. Co tam, Kamilo? Elo, elo, cześć, cześć, cześć. Teraz będzie wybierał?
No, strzelają do mnie.
Nie wiem. Zależy, kto ma największą tą moc kółeczka.
E, u mnie jest bombik. Dwóch chyba. Albo jeden.
Bo jeszcze jak y, będę mieć tą misję razem, albo y, że będę mógł y, tą misję lider, sorry, bo jakoś tak się tam nazywa. To, to tylko na live mogę to wykorzystać. Nie mogę poza live'em.
Ej, Loczuś, dawaj ten, dawaj do strefy, dawaj do strefy, się zabudujemy.
Poza live'em rzadko. Możesz do mnie pisać, ale no, raczej na live'ach to się wykorzystuje.
Czekamy na nich.
A y,
O fuck, dostałem ataki.
dobra to. Bo ja mam, bo ja mam tutaj na ósemkę i, i, i teraz będę robił.
Mam jug.
Jak nikt nie będzie chciał wybierać, to tak będzie nowa kolejka.
Ej, dobra. Loczuś, dawaj do mnie, tutaj. Tych z pleców zabijamy. Zabuduj się, polecam.
Mam i snajper. <laughs> No dobrze.
Strzelają.
O, jak on nie dostał? Ej, plecy gdzieś macie. Ej, z plecu do was strzelali. No, stamtąd.
Pleców do nas właśnie, tak a propos. Ej, na blisko, na blisko, pomóż, proszę.
No, mówię. Ale go tak... Nie, dostał?
Nie. Znaczy chyba nie, nie widziałem.
Możesz? Proszę, proszę.
Bania. Uuu. Jeszcze jeden, na działku. Brawo! Brawo! Healuj go, healuj go.
Michałek, oczywiście, że możesz. Musisz się tylko zgłosić albo na nowych, albo na starych
Obuduj się, obuduj się tak. Ej,
Już.
zasadach, pod warunkiem, że któryś ze
strefa idzie, ej, strefa idzie.
Dobra, zdążę go na luzie.
sponsorów wybierze dzisiaj jeszcze B R-kę.
Wiem, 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 tylko od razu do strefy idźcie.
Elo, elo, siemano, cześć, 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 dzięki za pięćdziesiąt sześć łapek w
Do strefy.
Ja się poświę...
górę.
I się healujcie, bo to jesteście ostatni, dwa na dwa macie.
To ognisko macie, nie wiem, czy wy użyliście go, czy nie.
Macie ognisko? Ognisko dawajcie. Jak ma ktoś ognisko, to dajcie.
Ognisko? Nie, ja mam launchpada.
Yy, tam macie typów, tam, tam no. Kurczę, nie mogę zaznaczyć. Kurczę, nie tańcz. Idźcie może po dropa. Będziecie mieć H P.
Tutaj postawiłem launchpada, loczuś, tam postawiłem launchpada.
Idźcie po y, dropa.
O no, go drop, dawaj.
Ale obudujcie się. Tam, gdzie tam jest zabudowa, tam, gdzie się wcześniej byli, tam są dwóch typa. Albo jeden. O, short.
Tam jest też lama koło tych typków.
Ej, daj, daj lożkowi, daj lożkowi, daj lożkowi.
Tak, spokojnie, umiem grać. Januszu, nie denerwuj się.
Nie, tylko już po prostu chcę tego wina po prostu, żebyście zrobili.
No E Z. Ostatnio umiałem grać, niestety. Do strefy. O fuck.
Mhm. Po drodze jeszcze jabłka będziecie mieli. Ja patrzę na lewą stronę, bo będą wybiegać.
E, Michałek, bo teraz jest Loczuś i Viewer, oni są sponsorami i grają. Dzisiaj live jest dla sponsorów i jedna osoba weszła bez rezerwacji, dlatego nie wybierałem nikogo z rezerwacjami.
No to byłem ja.
Idę zlutować jak coś.
Czy oni są...
E, ej, jeden, jeden, jeden na jeden, nie, dwa, jeden, jeden.
No ej, daj, daj im się powalić. Daj im się powalić, dopiero bijemy.
No ej, no, ej. Oni są w lasku gdzieś tam.
O fajki, bil...
Na N E. Fucking...
Bogiem jestem, lol.
<gasps> Dawajcie!
Bogiem jestem. Pozdro.
Ale ten typek ogarnia. Na pewno.
<laughs> Ja tam Bogiem jestem, traf ich, to wie.
No widzę. A to była głowa?
No tak, głowa.
No.
O, stuwa.
Pięknie, minus sto, minus sto!
E Z. Ej, skolapsuj to, skolapsuj to, dawaj, kolaps, kolaps, kolaps.
No to kolapsuj coś. Ten loczus się bije, build fighta robi.
Nie, to nie ma sensu. To nie ma sensu kolapsowanie. Albo? Tak, bo to jest...
Ma! Bo wygracie to jak...
No właśnie, ile to...
jak, jak... Loczus, ten, kolapsuj to. A ten build fight...
O, pięknie.
G G, dobra. E Z.